Cześć, siemano, z tej strony Ratel, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Czy to Support na celowniku Akshan. Dziś ze mną Sivirka w roli Vectus. W sumie odwrotnie. Eee, I tak, ee, robimy drugą nagrywkę już Akshana.
W roli C V, tak.
W pierwszej, pierwsza wyszła tragicznie i za bardzo się stiltowałem, więc... Yy, Więc daję drugą szansę i tym razem zachowam troszeczkę dystansu do tego czempiona, gdyż on nie jest ewidentnie moim czempionem. Nie lubię grać A D carry, rzadko A D carry mi wychodzi, no i niestety tym razem też pra- prawdopodobnie mi nie wyjdzie i Akshan nie będzie działał według tego.
Kebabów.
Oj, widzę, że na dżungli nim się nie będzie dało grać na przykład, bo nie dostaję tarczy z minionów, ale to już zauważyłem w poprzednim meczu. Ale myślałem, że z, z dżungli dostaję, chociaż z niektórych. A jak nie, no to Lipton. Lipton.
Unlucky. Jak dasz przez miniony, to przedłużysz zasięg tego kół.
Właśnie zauważyłem, tylko że i tak źle to rzuciłem. O nie, ten dzban ma już dwa.
Czemu oni mają już mniejsze? Oj, Jackik, platyniarz coś nie ciągnie.
Wow! To była platyna?
No, Jack z platyną.
Ostro. Chyba trzeba grać na spokojnie. I zmusić...
Ja i tak się zaraz many wypruję.
Zmusić ich do ataku. Kurde. Nie sięgam.
O, jest pierwszy Dark Harvest.
Dobrze. Mamy to. On jest już obity.
O, to jest plus, że nie ma Soraczki, która by go leczyła.
To prawda, poprzedni mecz graliśmy na Sorakę. Nieź nieźle kontruje Akshana na supporcie. Rzucając mu silensa w trakcie walki pod nogi.
Kurczę, chciałbym sprowokować tego Blitza, żeby mnie zgrabował.
Blitz spalił graba ogólnie, więc... <laughs>
No, ale chciałbym, żeby mnie chłop zgrabował. No wiem, że to brzmi absurdalnie, ale chcę sobie mana odnowić.
Och.
Ty, no to idzie już... Nie chcę przedobrzyć, ale na razie idzie lepiej niż poprzednia gra.
No, kogo mam na dżungli? Rengara, to jeszcze nie powinien gankować.
Dawaj, puść. Ale bo ja chciałbym z Dravena Dark Harvesta, ale nie mogę go coś trafić. Rzuć. No rzuć we mnie tym chłopie.
Kanon! Dobrze.
On chyba, on chyba przejrzał mój.
<laughs> I rzucił.
Ale nie w taki sposób. <laughs> Nie o to mi chodziło.
Dobra, idę zwardować. O kurwa.
A, ma Dark Harvesta. Aj, no ja zwaliłem, no.
Za późno chciałem.
Ale nie wiecie, ale tam wtedy co mnie zgrabował pod turę, to mnie nieźle między minionami chwycił. Za poślada.
No. Wydaje mi się, że w ogóle chciał mnie, a nie ciebie, ale no tak wyszło. No, Blitzcrank, który sam na linii zostaje, coś nie wierzę w to.
A co my mamy? Mamy Listen, Lysina. No ale no my za bardzo nie powinniśmy chyba my trochę przystopować, żeby oni nie zaczęli nas puszować.
Chyba tak. Draven ma pierwszego kilka.
No ale to jest właśnie niefajne, że oddali mu killa. Mi nie oddaliby. W moim teamie nie oddawają mi killa. Ale tutaj ładnie Ravenowi dali. O, może nexta pójdę z Ravenem. No nie pana, czy Draven tu już na tych.
I teraz będzie... A nie, w sumie nie będzie wiadomo, bo pewnie nexta dogramy kolejnego supporta, który już był nagrywany. Czyli, że nie, nikt się nie domyśli, że miałeś iść Dravenem na przykład po... Kto teraz wejdzie? Um, a nie, dobrze będzie, bo doktor, bo doktora Mundo będziemy nagrywać, czyli i tak wyjdzie na to samo, że będziesz tym Dravenem jednak od razu w następnym odcinku, bo to wejdzie po sobie.
A w...
Mundo będzie po Akshanie, no to cóż.
No.
Nieważne, nie było tematu.
<laughs> No, dawno nie grałem Dravenkiem, a też byłoby fajnie, a nie, nie przypominam sobie, żebym grał nim na czy to Support. Znaczy, pewnie był tutaj gdzieś tam, ale nie pamiętam. <laughs>
A! Dwa shurikeny, jakie niezłe czyszczenie.
A. <laughs>
Fali w ogóle.
Nie! Tak blisko.
No, trzeci Dark Harvest.
Dobrze.
Zamieniliśmy się z rolami, bo z reguły ty zbierasz Dark Harvest. <laughs>
Owszem, ale na Akshanie by on nie działał chyba fajnie.
Nie, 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 próbuj tego.
Oj, nie wiedziałem.
Spoko.
Dobra, Rengara nikt nie widział niestety, więc chyba zacznę... Zaproponuję nam grę defa na razie.
No.
Póki gdzieś nie zobaczymy Rengara na jakiejś linii. O właśnie.
Ale że...
Nie, czemu on miał zasięg? No kurna, sfleszował.
O! Lucky. Ale Słejnik przegrywa na Ziajem, to jest ciekawe.
O...
Ale mamy tak same staty. <laughs> Śmieszne.
Nie da się, kurna, mamy za słabego bota, żeby się bronić. Akshan na supporcie tworzy darmowe ganki na bocie, bo nie da się dobrze obronić. Trzeba by było grać defa cały czas.
Ja się zastanawiam, czy z innym carry może by to inaczej trochę wyglądało, bo Sivirka nie jest top carry, nie? Niestety.
Z jakim na przykład by to lepiej działało?
Nie mam pojęcia, ale... Chociaż nie, no w sumie może z jakimś Lucianem. Oboje mam możliwość ucieczki. Z Samirą chyba nie, bo... Nie wyobrażam sobie, jakby to miało działać z Samirą. To był... Ej, Rengar chyba gdzieś tu jest, bo widziałem tą roślinkę chyba, jeśli nie, wzrok nie pomylił się, więc może być gdzieś tu Rengar. Tak, był Rengar.
O, jest Waynik. Pech. Oj, Rengar na górze był.
Ten. A Jax kiepsko sobie radzi.
To prawda. Niestety.
Aj, no Dark Harvesta. Dzięki, że pomożemy go ściągnąć.
O! Niesamowite. Fajna przeżywalność. dwa H P miał. Ja pierdzielę. To było tak wykalkulowane.
No. Lucky.
O, aha, bo teraz...
Eee...
Dobrze!
Wow! Nie żyję.
Ojej.
Rób wieżę chociaż.
No, postaram się.
Nie zrobisz.
No, wycofuję się. Jeszcze trochę będzie mnie stać na Blade'a, więc w sumie fajnie.
Jakby Akshan był większym tankiem, to by była piękna akcja. Bo bym to przeżył.
Budki sobie kupię i lecimy. Ale ten Lee Sin tak trochę nie... Widzę, że tak pasywnie gra Lee Sinem. Nie lubię takich Lee Sinów.
No, Lee Sinem się nie powinno chyba tak grać.
No nie, no on jest podgankowanie, a tutaj niestety...
Co? Czemu mnie odbiło?
E, a jak się z czymś zderzysz, to nie lecisz na tej lince, nie?
Ja pierdzielę! Dobra, twoja kolej. O nie, schowa się.
No, będzie zamieniony.
O. Kolegę nam zabijają.
A mnie Draven odcina. A mógłby nasz jungler zejść na bota? W sensie fajnie by było, gdyby nasz jungler postanowił nas odwiedzić.
Nie!
Szybciej mogę strzelać.
No, od razu kliknąłem, jak tylko mogłem. Ale nie przeżyję tego.
Mam pierwszy item.
O! On, <laughs> on mi tyle wywalił w skórze, całą barierę mi skasował. Nie, on mi z E tyle wywalił. Z Q mi zadał tylko pięćdziesiąt. Nieźle.
Mm, trochę szkoda, że mają junglera, który jest, że tak powiem, bardziej aktywny niż nasz. To fajny gank. Właśnie takiego się spodziewałem.
Och, no i po co tak, taka walka była o tego, o Blitzcranka?
Mhm.
On swoją linię przegrał.
O Jezu. Co jest? Czemu on ma taki zasięg tego skoku?
Nie wiem, właśnie też mnie tak zabił tutaj.
Stąd skoczył tutaj. To jest troszeczkę za dużo chyba moim zdaniem.
Oj, no nie da rady.
Nie, Akshan nie będzie działała, tym bardziej, że mamy słabą drużynę. Znowu.
Trochę mi się nie chce grać, jak widzę, że nasz jungler nie chce mu się gankować. Nasz midlaner, nie wiem, jakieś krzywe akcje robi, top też feeduje. Za to enemy, za to enemy team bardzo lubi grać teamowo i wyciągają to ładnie, a nasz ma nas trochę w dupie to wszystko.
Ach, okej. Hmm.
O nie!
Dobrze, mamy to.
No. O nie, te buty, zapomniałem, że nie idę pod... O, wskrzesiłeś mnie! Essa, dzięki. <laughs>
Blitzcranka nie ciężko jest zabić Akshanem.
Teraz fajny jest Wit's End na Akshanie.
Rengar tam bym zaryzykował stwierdzenie, że ich kieruje, bo oni mają mocną drużynę, ale to tego Rengara nie ma kto zatrzymać. Irelkę da się zatrzymać, Ziajek, Dravena się da.
Mhm.
Tego Rengara się nie da, bo nie mamy nikogo. Jungler nasz nie uczestniczy zbytnio.
No nie mamy. No ogólnie nasz jungler jest bardzo kiepski. No gościu gra Lee Sinem i nie gankował praktycznie. Na Rengara, który sobie po prostu wlatywał na tę linię jak chciał. To jest dla mnie nieporozumienie.
Dobra, zabił ją.
No mnie zabije Rengar prawdopodobnie. Właśnie, już odpalił. A dobra.
Oj. Nie trafione. No, nie żyjesz. Tak jak mówiłem, nie ma kto go zatrzymać.
Kurczę, nie pilnują mnie też. Ciężko jak tutaj mieli mnie gdzieś, bo mógł mnie Swain po prostu nie zostawiać mnie, tylko mógł jakoś pójść ze mną i mnie ochronić, a wolał iść do przodu i mnie mieć gdzieś. Lee Sin też nie gankował bota. Ogólnie Lee Sin nic nie gankował. Ja im brakuje hajsu na itemy, jestem strasznie do tyłu.
No co? Jak nic nie klikam, to w ogóle się nie kręcę, także ja muszę klikać.
No to ciekawe.
Jax, E, dobrze. Dobra, i teraz ta Ziaja.
O, kill.
Ona cię zabije z piór! No albo nie.
Aj, ćwierć sekundy do Q miałem.
Dobra.
Ten Rengar jest strasznie mocny.
Owszem.
Wow.
Ja pierdzielę.
No, wskrzesiłeś go zaraz po jego śmierci, śmiesznie.
No, Lee Sin ma predyspozycję jednak, żeby go zatrzymać, tylko musi zacząć grać.
No. Znaczy Lee Sin mógłby zacząć grać z teamkiem, bo jego problemem jest to, że on tak gra be, be, bez teamu, solo się wbija, takie inne rzeczy robi.
Zeszła. Hmm.
Tak, puszować mida.
No, Swain się bije.
A zrobili kolejnego smoka.
No, bardzo już się nie mogłem obronić od jej damage. Dobra. Przegrana.
Nie, no koniec.
Akshan w sumie, moi drodzy, nie działa według mnie. Jest po prostu za słaby. To jest fajny dips, ale nie na supporcie. To...
Hmm. A nie, nie ma nawet żadnego stuna.
Nie... On jest midlane'em poza tym w ogóle, z tego co pamiętam. Nie wiem, jak on działa na midzie, bo jest ciężki na pewno do grania tak na podwójnej linii. I na tanki myślę, że też tak średnio. Ale no dobra.
No, jak już to na mida albo na carry action.
Także do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć, cześć!
Cześć.